Siemanko, siemanko, z tej strony Kapturnik i witam was w kolejnym odcinku z serii Reaction To. Yy, odcinek trzeci, wiadomo. I dziś będziemy specjalnie reagować dwa filmy, czyli A P S odcinek piętnasty Poszukiwany oraz odcinek A P S szesnasty Piekło na ziemi. A dlaczego? Ponieważ obydwóch nie zobaczyłem, a czekałem, żeby po prostu zrobić z nich reaction. Yy, ogólnie to mogłem już zreagować w trakcie premiery, ale nie miałem zbytnio czasu, w sensie miałem tam inne rzeczy do roboty, więc no cóż. Teraz będziemy sobie to oglądać. W międzyczasie, bo teraz będą fanarty, wiadomo. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli filmik się spodoba, a jeżeli chcecie być na bieżąco, zostawcie suba z dzwonem. Dzięki za przyjęcie drugiego odcinka, po prostu rozwaliliście dla mnie system. No i cóż, dzięki Vision też za zapromowanie mojego filmu na swoim, na swoim Discordzie, jeżeli dobrze pamiętam. Yy, I poważnie, jak chcesz, Vision, to jest teraz skierowane prosto do ciebie. Jeżeli chcesz, żebym zreagował jeszcze jakaś twoja seria na przykład, nie wiem, yy, masz jakiś film i chcesz, żebym go zreagował czy coś, to napisz mi na Discordzie, w informacjach o moim kanale masz tag, dodaj mnie i napisz i po prostu możemy się ugadać, dobra? Pamiętaj. To takie mrugnięcie oczkiem, tylko nie da zobaczyć. Alternatywna przyszłość świata, piekielna planeta, odcinek piętnasty. Dobra, wczuwamy się w rolę, let's go. Federacja Ameryki Południowej. Mam do ciebie pewną sprawę. Co się stało, U S A? Rzecz w tym, że trzy lata temu w Meksyku znajdował się dawny władca Italianii, ale na, na nasze nieszczęście uciekł. Czekajcie, w ogóle zauważyłem chyba pewien błąd. Patrz ta. To jest dwa tysiące czterdziesty pierwszy i nagle pojawia się dwa tysiące siedemdziesiąty siódmy. To taki mały błąd zauważyłem, tak z ciekawości. Dobra. Zobaczmy, co dalej. I było rzecz w tym, trzy lata temu znajdował się władca Italianii, ale, ale zwiał. Dobra. Co dalej? Podejrzewamy, że mógł uciec do ciebie, ponieważ moja straż niczego nie wykryła, a on na sto procent jest na naszym kontynencie, ponieważ nie, wypły- nie wypłynął. I teraz pytanie, czy mógłbyś przeszukać swój kraj? No dobra, przeszukam swój kraj, chociaż o niczym nie byłem poinformowany. Przeszukiwania. I przenosimy się. Unia Środkowoeuropejska. O! Na tej wojnie nie wygram. Nie, ja tej wojny nie wygram. Muszę gdzieś ukryć władcę Polrusini. Oni nie mogą go znaleźć. O! To było... Więc po co chciałeś się spotkać z Czechy? Ta scena była na Discordzie, pamiętam. Ona gdzieś była po prostu. Musisz uciec z mojego kraju, Prze- przegrywam wojnę. Nie, nie możesz umrzeć. No, dobra.
Przybywa Polak. Stać! Ani kroku w przód. Zaskoczony chłop. Zakaczem. Wybija? Chcesz coś powiedzieć? Mam go! Jesteście aresztowani. E, I Houston, mamy problem. <laughs> Dobre. Dobra, let's go. Kontynuujemy. Hmm, ciekawe. Polsko, skoro mamy już władcę Polosini, to co robimy z Czechami? Myślę, że powinniśmy ziemię podzie... Polsko, czy coś na ten, na temat wojen nie mówiłem? Manazę. Czechy, jak i władca Polosini mają być wolni. Polsko, kto to jest? A więc to ty mi pomagałeś z Bałtykiem. Aż dobrze wiedziałem, kto mnie wtedy nawiedzał. Aż dobrze wiedzieć, przepraszam. Ale dobra, niechaj ci będzie. Wypuścimy ich, o ile nie będą broić. Okej. Co dalej? Dobrze, jesteśmy wszyscy gotowi na odbicie Węgier. Bułgario, możesz rozpocząć. Potem resztę weźmiemy z zaskoczenia. Przyjąłem. I ty myślisz, że mnie pokonasz? Nie dość, że nie masz powodu na ten atak, to doskonale wiesz, że z tobą wygram, nawet bez pomocy Unii. Jesteś tak, taki pewien? No to zawalczmy. O, zajmuję się. Hi, ale hipokryta. A nie, to jest inne. A. Mówił, że sobie poradzi bez Unii. A co zrobił? Stchórzył i poprosił kolegów o pomoc. No cóż, i tak sobie poradzę, nic was nie uratuje. O, rzeczywiście przejmują. O, dołączyli się pozostali. Serbio, chyba musimy coś wymyślić, bo front się nie ruszy w żadną stronę. Chyba że oni coś wymyślili. Tak dynamicznie wziąłem. O. Ewentualnie możemy podpisać biały pokój i nic nie zyskamy. Taki haniebny pokój nie wchodzi w grę. Ja z oczu niestety nie czytam sobie. Przymrużmy trochę ten front. Za kilka miesięcy uderzymy z trzykrotną siłą.
Dobra, go. Dalej, bo czasu mi nie będzie starczyć, halo, ludzie. Czas to pieniądz, wiadomo. <laughs> A już u mnie będzie to trochę trwać, więc no... Whatever. O! Ruszają się z frontem. No dobra, tym razem wygraliście. Bierzcie sobie te Węgry, a dla ciebie, Serbio. Zazdroszczę ci takiej taktyki. Przejmują Węgry, tak? Tak. Przejęli. Podzielą to jakoś? Nie, Austria się po prostu zajmowała te tereny, fajnie. Federacja? Federacja, mam pytanie. Kto, kto przeszukiwał twój kraj w szukaniu władcy Italianii? Mm, no moje wojsko. Nigdzie nie zostało zgłoszone, że gdzieś dany władca się znajduje. A co? A czy jakiś oddział wojska nie zaginął? Ym, nie. O co, o co chodzi, mogę wiedzieć? Czyżby, czyżbyś go znalazł u siebie? Tak, znalazłem go. Tylko, że on się znajduje na twoim terytorium. Co? Uhuhu. Unia, mam jedno zasadnicze pytanie. To był kolejny błąd, podświetliła się Serbia, a mówi Rumunia. Tak tylko, wiecie. Ja tylko też zwracam uwagę na szczegóły, bo ja patrzę na te szczegóły, wiadomo. Jakim prawem wygraliśmy z Polską? A przegraliśmy z Serbią. Przecież Polska była lepsza od Serbii. Rumunia, ponieważ na tą wojnę nie byliśmy w ogóle gotowi. Poza tym Polskę nam, nam się udało oszukać, że umarłem, przez co straciła czujność. Spokojnie, wkrótce odzyskamy tobie Węgry. Jestem tego pewny. Hehe. Te piękne czasy dwa tysiące trzydzieści osiem, dwa tysiące sześćdziesiąt siedem. Czemu one musiały się skończyć? No tak, przez tą waloną rewolucję. Ten głąb poczuje smak zemst. Zemsty. Spokojnie bym wygrał z paktem paryskim, ale on wolał się zbuntować. Władca Italianii, choć mi nie pomógł, to po własnej porażce postanowił ze mną współpracować. A Mozante mnie chronił od śmierci. Po prostu znakomicie.
A dla Polski wkrótce będzie dobranoc. Uuu. I tu koniec. Myślałem, że będzie coś dalej. Dobra, to następny lecimy. A ja już się tak wczułem w rolę Polo Rusini. To nagle musi się skończyć. Jak na złość. Dobra, cztery godziny temu sto czterdzieści wyświetleń. O lol. To średnio trzydzieści pięć na godzinę. <laughs> Fajnie. Ja bym chciał tyle pędzić na rowerze. <laughs> Znaczy co? <laughs> Dobra. Równe osiem minut. Chłop się wyrobił, patrz. O, napis inny. Się wstępu. No to tam nieważne. Prezentuję. <laughs> Aha. Dobra. To lecimy dalej. Póki jeszcze mam talent mów-, mówniczy, to jeszcze lecimy. N- nie, to nie może się dziać. Jak to się stało? Przecież nikt mi nic nie zgłaszał. Jakim cudem on się tu dostał? Spokojnie, Federacjo. Już wysyłam do ciebie moje wojsko. Poradzimy sobie z nim. Europo, wy też musicie pomóc Federacji z nimi. Mu... Poczujecie smak mej zemsty. No to mamy problem. Spokojnie, Federacjo, już idziemy ci na pomoc. Europo, musimy im pomóc. O! Ech, nie idzie mi najlepiej. To chyba czas na naszą niespodziankę. Polo Rusinio, jako jedyny nie zostałeś złapany. A szkoda, bo by ktoś przymroził Amerykę. Możesz rozpocząć zabawę w Europie. Jeszcze to wygramy, Italianie, chociaż mogłeś mi już wtedy pomóc. Ten debil głąb Polska tego pożałuje. Dobre przezwisko B T W. Co się zaczyna? Uuu, zaczyna się po rozrys. Czy wy jesteście normalni? Czemu nie pomagacie nam z tą rebelią? Jeszcze rozumiem, że U S A nam nie pomaga, bo oni się zajmują Italianią, ale wasze wojska spokojnie mogą nam pomóc z Polorusinią. Polsko. Tylko problem w tym, że wbrew twoim myślom nasza armia obecnie pomaga Federacji z Italianią. Już nie mamy skąd wziąć nowej armii. Przez dwa i whatever. Co, proszę, do jasnej cholery? Naprawdę zostawiliście tylko trochę armii, aby chroniła wasz kraj?
Czy wy czasem myślicie? Sorry, tu nie przeklnę, sorry. Radzę mówić pół tonu niżej, bo jeszcze tym buntownikom pomogę. Musisz sobie poradzić z, z pomocą reszty i tyle. Spokojnie, Polsko. Na szczęście ja nie mam takiego wodogłowia i zostawiłem sporo armii w kraju. <laughs> Wodogłowia. To było raczej oczywiste, Francja, że za Italianią stoi Polorusinia. Ruisinia, dobra. Na szybko pewnie pisane, rozumiem, okej. Polsko, niedługo moja armia przypłynie do Gdańska. Okej, dziękuję za pomoc, Szwecjo. Radzę so- radzi sobie? Czy jak to z tym wygląda? Bo to stoi w miejscu chyba? A nie, przejmują. Tu przejęli mały skrawek. Ha! Mamy już władcę Italianii. Sytuacja w Ameryce ogarnięta, teraz czas pomóc Europie w jej problemach. Ha! Nie udało im się. No to zarąbiście. To teraz odsiadka trzy miliardy lat w więzieniu. He! Dzięki temu, że pomogłem Polsce, mój król zyskał spore poparcie w kraju. W końcu moja sytuacja się stabilizuje. Przez tą wojnę nie była zbyt... Przez tą... Przed tą wojną nie była zbyt ciekawa. Zazdroszczę, ja przed tą wojną straciłem bardzo dużo za to, że nie pomogłem Polsce. Dodatkowo wcześniej nie udało mi się pokonać Germanii. Kiedyś uratowałem świat od Italianii, teraz jestem tchórzem. Widać, że sytuacja z dwudziestego wieku ci się powtarza, Francjo. Jeśli chcesz, abyś przestał być obrzucany błotem, to mam dla ciebie propozycję. Możemy zaatakować Germanię. A jaki niby masz powód na inwazję na Germanię? Pamiętaj, że bez powodu nie mamy po co atakować. No widzisz, Germania robi mnóstwo okrucieństw w Danii. Temu, temu pretekstem do wojny może być chęć wyzwolenia Danii i Holandii. Co ty na to? No dobra, to kiedy atakujemy? Jednak Germania to silny przeciwnik. Dodatkowo musimy się na taką wojnę dobrze przygotować. Myślę, że cztery lata przygotowań nam wystarczą, aby pokonać Germanię. Dodatkowo będziemy już teraz wspierać buntowników, aby mieć większe szanse na wygraną. No dobra, możemy tak zrobić.
dwa tysiące osiemdziesiąt trzy, dwa tysiące osiemdziesiąt cztery, dwa tysiące osiemdziesiąt pięć, dwa tysiące osiemdziesiąt sześć. Cztery lata minęły. I jak, Francja? Gotowa? Ym, tak jakby mam drobny problem. Jaki masz problem, Francjo? Przeklęci Włosi chcą niepodległości. Wybacz, Szwecja, ale atak na Germanię musimy przełożyć na inny termin. To idealna okazja, aby przejąć Austrię. Uhu. O nie, na takie coś to ja nie pozwolę. Zaczyna się? To idealny czas, aby odzyskać niepodległość. Jest tak, każdy albo chce niepodległość, albo, albo nie zamierza powstrzymać innych. Ja nie mogę. Co tu się dzieje? Patrz, tu, tu. Co to jest? Co jest grane? Co tu się zaczęło dziać? O lol, takiej akcji to bym się nie spodziewał, szczerze. Co na przyszłość świata, piekielna planeta. Niestety, etap finałowy. Hmm, no co kaman teraz? Etap finałowy niby jest? Odcinek siedemnasty, dwudziesty szósty luty, czyli piątek. Czyli w chwili, gdy to nagrałem, pewnie publikuję pojutrze. I odcinek osiemnasty będzie dwudziestego siódmego, czyli dzień później. Może, może nawet na live, jeżeli dam, jeżeli dam radę odpalić live'a, może będziemy na premierze oglądać ostatni odcinek finałowy. Zobaczymy. Podobało się? Sprawdź inne. No dobra, powiem tak, panie Kacperkovsky. Kilka błędów było, ale podejrzewam, że to dlatego, że już, jak mi mówiłeś, chciałeś już zakończyć A P S, zacząć y, N P E, jeżeli dobrze pamiętam. Więc podejrzewam, że po prostu w tym pędzie możesz kilka błędów popełnić. Ja to mogę zrozumieć, bo sam czasem popełniam błędy, bo coś szybko robię, tak bardzo szybko, że czasem się nie wyrabiam. Ale cóż, like jest pod tym filmem, pod, następ-, pod poprzednim w sumie, no dobra, wejdźmy i zostawmy. Niech, nie będę już taki ham, że tu tam zostawiłem, a tu nie. Zostawmy. No i cóż, dzięki za obejrzenie odcinka. By the way, możecie skomentować, jak oceniacie ten, jak oceniacie moje nowe profilowe. Banner jeszcze zostanie zmieniony, ale czekam jeszcze właśnie od pewnej osoby Kesory na ten, na wzór, w sensie, że czekam, aż skończy swoje.
No i cóż, dzięki za obejrzenie odcinka. Przypomnę, że jeżeli jakiś twórca chce, żebym skomentował jego, w sensie zreagował jego odcinek, może być z mappingu, może być z jakichś gier, może być z nie wiadomo czego, co, wy, co tylko wymyśli, to piszcie mi na Discordzie, w sensie dodaj, dodawajcie mnie do znajomych pod tym tagiem, czyli Qantas siedem dwa, hashtag sześć pięć cztery pięć. Dodawajcie mi wtedy na Discordzie, piszcie mi na, na privie, czy, yy, czy chcecie, żebym was, yy, wam ocenił film, żebym wam go zreagował. Napiszcie mi, jaki to film. Termin ustalę, jak będę mieć, w sensie w kolejności, w jakiej ja to będę ten dostanę. Będę sobie to notować później w jakimś notesie. To będzie, to będą tak nagrywane w kolejności, w jakiej dostałem zgłoszenia. Vision, przypomnę jeszcze raz, jeżeli chcesz jeszcze jakiś film, żebym zreagował, jak na przykład tu, to pisz, ja jestem otwarty, możesz wysłać zaproszenie, pogadamy chwilę, mówię. No i cóż, dzięki za obejrzenie, łapka w górę i suba zostawcie, trzymajcie się i cześć!